3 lata kanału AgroZetosiak. 1 sierpnia 2022 roku został opublikowany pierwszy film na tym kanale. 17 sierpnia 2022 roku został opublikowany pierwszy film z ogródka. 15 lutego 2023 roku pokazałem pierwszy raz hodowlę cielaków. 3 marca 2023 nagrałem pierwszy film z prac polowych. 4 czerwca 2023 roku wróciłem do nagrywania ogródka. 6 lipca 2023 roku zacząłem moją pierwszą hodowlę w życiu. Była to hodowla kaczkogęsi. 13 lipca 2023 roku pierwszy raz odwiedziłem farmera z Wielkopolski. 21 lipca 2023 roku pierwszy raz zacząłem hodować króliki. 22 lipca 2023 pierwszy raz na kanale opublikowałem film ze żniw.
Kurwa, nie żebek.
18 listopada 2023 roku wykonałem Funny Moments dla youtubera Jarosława Stankiewicza.
Kurwi. Kurwie. Chodź mi stąd. Jak on lata. Jak
15 maja 2024 jeden z pierwszych filmów z akcji Sianokosy. 24 lipca 2024 roku opublikowałem kolejny film ze żniw. 31 lipca 2025 roku opublikowałem trzeci rok pod rząd film. 3 lata za nami, ale najlepsze dopiero przed nami. Dziękuję za każdą subskrypcję, łapkę i komentarz.